Łapiemy się czasem na czymś takim, że zauważymy, że wow, faktycznie nie zajęłam się sobą tak, jak powinnam. Nie dam sobie tej uwagi i przez to jakieś rzeczy się posypały. I widzimy to dopiero po czasie. Ale jest jedna bardzo dobra wiadomość. I jest ona taka, że zawsze możemy wszystko zmienić. To jest w porządku. Jest w porządku, żeby czasem zapomnieć o sobie i to jest takie kółko powtarzalne. Wiecie, dbamy, pamiętamy, wszystko jest dobrze, potem nagle wszystko, wiecie, góry i dołki. Jak zawsze. W sumie bardzo lubię te włosy. Zrobiłam je jakiś czas temu, um, żeby zrobić łagodniejsze przejście od moich odrostów do blondu. I wyglądają bardzo uroczo.
Ta przyklejająca się oprawka to jest moja przerwa tak wszechczasów. Naprawdę. I love it. Moja ulubiona, moje ulubione szampony na świecie. Pachną cudownie, moje włosy są takie gładkie. Ta maska też jest wspaniała. Dostaję to już chyba trzeci czy czwarty raz od marki. I kocham, kocham te szampony. Ściągnęłam kolczyki dwa dni temu, żeby sobie zrobić takie małe, nie wiem, po prostu przerwę od kolczyków. I czuję się chyba jakoś tak nago i taka w ogóle, takiego mnie po prostu Bóg stworzył przed chwilą.
Jestem umyta. Zaczęłam wybielanie tydzień temu, jak na razie zrobiłam jedną sesję paskami na zęby. Zamówiłam to za jakieś sto złotych z jakiejś stronki, bo miałam wcześniej takie nakładki. To są nie moje, to są mojej siostry. Ale miałam takie nakładki i dzięki nim sobie wybielałam, bo nakładałam taką pastę specjalną na noc. Tylko ktoś je wyrzucił. Jestem pewna, że moja mama je wyrzuciła, bo zostawiłam je w szklance, bo je czyściłam. I myślę, że moja mama po prostu się ich pozbyła przypadkiem, a teraz mi się nie chce przyznać. Kupiłam sobie takie paski i będziemy to testować, tylko z tym nie bardzo mogę mówić. Chciałam dzisiaj, korzystając z okazji, że tutaj jesteśmy, poruszyć taki temat, który może Wam się przydać, może potrzebujecie to właśnie dzisiaj usłyszeć. Świat mi pokazał kolejny raz, że możesz dostawać to, czego zawsze chciałaś, ale jak nie kochasz siebie, to nie będziesz mogła tego w pełni docenić i jak nie dajesz sobie tej... Nie mówię tutaj o takiej miłości po prostu, mówię o miłości i czasie, I o takim skupieniu się na sobie, bo ja wypadłam z tego fokusu. Wydaje mi się, że miałam naprawdę to zmasterowane, a potem życie się stało. Życie się stało i wypadłam z fokusu, wypadłam z umiejętności w ogóle takiej przywoływania się do momentu, skupiania się na tym, co jest ważne, cieszenia się z małych rzeczy. Ten uśmiech się po prostu rozmył z mojej twarzy w przeciągu miesięcy. Myślę, że na pewno częścią tego problemu jest zima. I to, że jestem w Polsce, to, że nienawidzę zimy, nienawidzę zimy w Polsce. Szczerze, to jest tak, ja po prostu tego nie lubię. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że mi się naprawdę wydawało, że wszystko jest okej. Przez cały czas wydawało mi się, że wszystko jest okej, że mam gorszy tydzień, tylko nie zauważyłam, że był to gorszy tydzień po gorszym tygodniu, po gorszym tygodniu. I złapałam się w punkcie, gdzie jest naprawdę tak źle, że nie czuję siebie, nie widzę siebie, nie widzę swojej pasji, nie widzę niczego. Co wcześniej miałam? Tak w ogóle jest to szczoteczka z Elmexa, to jest najlepsza szczoteczka, jaką miałam w życiu. Jest jakaś nowa technologicznie, wcześniej miałam tą. Popatrzcie na różnicę między tymi szczoteczkami i gęstością. Ta jest top of the top. W każdym razie zauważyłam, że zgubiłam siebie po drodze, tak żyjąc. I doszłam do tego ostatnio. Próbuję to odbudować. Jest ciężko, bo złapałam się w bardzo randomowym momencie na tym, w bardzo dużym momencie przepracowania i zmian i wszystkiego i nagle zauważyłam, nie jestem osobą, którą chciałabym być. E, jestem bardzo negatywna. Nie mam w sobie tej sparkle, takiej, wiecie, iskierki. Nie mam tego i chciałabym mieć i zawsze chciałam. Dlatego pracuję nad tym teraz, żeby to zdobyć z powrotem i pasję, i żeby tak ułożyć siebie i swoją głowę na dobre tory, bo brakuje mi tego. Przed nałożeniem pasków osuszamy zęby tym. Okej. Z godzina nie będę mogła z wami gadać teraz. Mój ulubiony lip tint. To jest moim zdaniem warte każdej złotówki. Zaufajmy procesowi tutaj. Ciągiem przyczynowo-skutkowym e, skończyłam w takim miejscu, że buduję wszystko od zera. Buduję całe moje życie, całą moją osobowość od zera, bo ta, która była teraz, mi się nie podoba. Nie przepadam za nią. Była przez chwilę, ale już może iść. Zobaczcie, jakie mam słodkie kapcie. Dostałam je na święto od mamy. Są przeurocze. Tylko je wymieniałam, bo wcześniej były naprawdę brzydkie, te, które dostałam, ale są słodkie. Outfit wieczoru. Wierzę, że to wszystko, co się zadziało, było potrzebne. Tylko przychodzi już taki moment, że już macie Nie używam takich słów zazwyczaj, ale już macie dość i po prostu chcecie jebnąć to wszystko. I, i ruszyć się dalej. I macie takie ukłucie w podświadomości, że już, już wystarczy tego bullshitu, który się dział. To już jest za dużo. Czas się ewakuować. To jest ten czas. Tak z kwestii marzeń, to powiem wam coś o ja się nie śmiejcie. Marzy mi się, żeby mi już odrosły paznokcie, bo zamówiłam sobie nowe tipsy do, do robienia paznokci, bo ja robię paznokcie na tipsach, te, które mam zawsze na Instagramie czy na TikToku, wszyscy mnie pytają o to, jakie to są paznokcie. Ja robię je sama w domu, pokażę wam zaraz jak. Ale przyszły mi takie cudowne tipsy i chcę zrobić na nich paznokcie. Tylko przykleiłam je ostatnio i chyba poszłam do sauny albo do jacuzzi, nie były doklejone dokładnie. I tutaj, widzicie ten paznokieć? Zrobiła mi się jakaś infekcja chyba. Grzybiczna. <laughs> Ew. Ew, that's disgusting. Ale mam na to lek i teraz go używam i czekam, aż mi to przejdzie, po prostu też odrośnie cały ten paznokieć, żebym mogła zrobić paznokcie wreszcie. Dlatego jestem bare nail aktualnie. Ale nie będę kłamać, już się tak przyzwyczaiłam do paznokci, bo nosiłam je przez jakieś pół roku. Już teraz mi ciężko bez. Czy jakbym miała takie dziecięce ręce? A i tak jest zima i nie wychodzę z domu, więc who cares. Czyszczę sobie teraz skórki w paznokciach, żeby były takie clean i estetyczne. Ale wiecie, o czym myślę? Tak siedzę i myślę o tym, ile razy ludzie w takich długotrwałych związkach musieli sobie wybaczać, bo ludzie w ciągu życia popełniają tyle błędów. I tak bardzo łatwo jest, wiecie, rzucić wszystko przez to, że ktoś się zachował jakoś tam i ta osoba was wkurzyła, czy tam macie już dość tego, czy coś, ale tak naprawdę jak popatrzycie na związki, które są takie długie, długie, ludzie, którzy mają jakieś dziewięćdziesiąt lat i są razem, to ile razy oni musieli sobie wybaczyć, ile razy musieli pójść na jakiś kompromis, żeby faktycznie zbudować tą taką długą relację. To jest niesamowite dla mnie. Boję się, że już tego nie umiemy robić jako pokolenie. Bo mi się wydaje, że ja sto procent. Ale ogólnie mm, mam ten olejek od Pinky Nails, to jest polska firma. Jest bardzo fajna, nie wiem, co to jest w sumie. Oliwka z awokado, z innymi rzeczami, których nie znam. Wkładam sobie to zawsze na palce. Potem jak je oczyszczę, bo robię sobie takie czyszczenie skórek co jakiś czas w domu. Nie chodzę w ogóle, fun fact o mnie, nigdy nie byłam na manikurze, ani pedikurze, ani razu w życiu. Wszystko robię sama, jestem homemade queen. Widzicie różnicę? Druga ręka.
Jestem wielkim um, believerem w to, że wszystko zawsze się układa tak, jak ma się układać. Ale czasem mam takie wątpliwości. Myślę, że każdy ma. Czy faktycznie tak miało być? Bo to nie wygląda, jakby tak miało być. Moim zdaniem tak nie miało być. Ale potem zawsze się okazuje, że tak miało być, że to miało jakiś większy sens. I potem zawsze i tak wszystko się układa inaczej, albo tak jak chciałaś, ale to jest dziwne. Paski chyba działają, chyba jest lepiej, albo jest po prostu ciemno. Powiem wam, że są nieprzeszkadzające. Na początku może na chwilkę, ale potem jak już są przez jakąś chwilę, to, to jest dobrze. Widzicie ten lip tint? Używam to jako lip liner i wygląda to bardzo fajnie. I dzięki temu dalej nie zrobiłam sobie ust. I nie zrobię. Zbanowali dzisiaj TikToka w Stanach. Moi ulubieni twórcy wszyscy są ze Stanów. Ja nie oglądam nikogo z Polski. Dla mnie to był duży hit. Mam nadzieję, że będą postować to samo, tylko że na Instagramie. Planuję coś bardzo ekscytującego, ale jest to coś dla was, więc potrzebuję usłyszeć zdanie wasze na ten temat. Podsumowując, potrzebuję nowego projektu, który będzie miał dla mnie sens i jakąś misję i którym mogę się zająć, żeby faktycznie poczuć znowu szczęście i poczuć znowu spełnienie, bo rzeczy, które robiłam wcześniej, już nie dają mi tego tak w stu procentach, nie dają mi tej takiej iskry nowych możliwości, nowych ekscytacji. Myślę nad Wrocławiem, jeśli chodzi o destynację, ale myślę też nad innymi miejscami. Chcę stworzyć spotkania dla dziewczyn w swoich twenties, które czują, że brakuje im tej takiej społeczności, bo myślę, że bardzo fajnie jest przegadywać rzeczy, a wiem, jak ciężko jest znaleźć aktualnie koleżanki slash przyjaciółki. I chciałabym zacząć organizować takie bardzo fajne spotkania, na których po pierwsze można się dużo nauczyć, podzielić się też swoimi przeżyciami. Też wydaje mi się, że wiem dużo, jeśli chodzi o pracę w internecie i chciałabym się podzielić tą wiedzą. I chciałabym zacząć organizować takie spotkania albo warsztaty dla dziewczyn, gdzie można faktycznie się czegoś nauczyć i połączyć, bo jest to coś, co chciałam zrobić od półtora roku, ale nie miałam w sobie takiego, wiecie, tego czegoś. Czułam, że jestem za bardzo introwertyczna. Dalej tak czuję, ale chciałabym to zmienić w tym roku. To jest jedna z moich trzech rzeczy, które chcę zmienić. Chcę zmienić swoją niezależność. Chcę poczuć, że faktycznie mogę zrobić coś sama, typu takiego większego, bo ja mam tak, że boję się mieszkać sama. Mieszkałam sama przez pół roku w swoim życiu, całkowicie sama w domu, w mieszkaniu i to było najgorsze pół roku, jakie miałam, ale przez to, że się tak przestraszyłam wtedy, że było tak źle i wszystko szło nie tak jak trzeba, to teraz boję się mieszkać sama i jestem tu, gdzie jest mi komfortowo, ale nie mogę całe życie mieszkać, wiecie, w domu z rodzicami.
Jasne, że teraz jest jeszcze fajnie, bo jest moja siostra i są moje zwierzęta i wszystko i to jest cudowne. Tylko chciałam trochę bardziej podoświadczać życie, więc będę się uczyć i pracować nad moją niezależnością w tym roku. To jest pierwsza rzecz. Druga, chciałabym się otworzyć faktycznie, bardziej zacząć wychodzić, bo wiem, że mam to w sobie, bo kiedyś byłam bardzo ekstrowertyczna. Potem, wiecie, zdarzył się COVID, mi też złamało się serce i nie chciałam nikogo widzieć, nie chciałam w ogóle wyjść i widzieć tego chłopaka. Nie chciałam widzieć tego człowieka nigdy więcej na moje oczy, bo he, he did me fucking dirty. To be honest, he did me dirty i nie chciałam go widzieć, nie chciałam out of sight, out of mind. Stwierdziłam, że jak go nigdy więcej nie zobaczę, to będzie bardzo w porządku. I nie zobaczyłam. Five years into making chyba już. W każdym razie. Um, przez to wszystko zamknęłam się w domu i zaczęłam być taka, wiecie, dla siebie i wewnętrzna i przestałam jakkolwiek się angażować w jakiekolwiek społeczne interakcje, bo czułam też, że z nikim nie mogę się dogadać, że nie działam na tych samych falach, że nie jestem po prostu zainteresowana tymi samymi rzeczami, które, którymi są ludzie, bo ja na przykład, ja nie chciałam iść na studia. Poszłam, ale nie wypaliło, wiecie, zaczęłam swój biznes, zaczęłam działać w social mediach. To jest coś, czego nie robi większość osób w moim wieku. Tak, bo miałam wtedy ile lat? dziewiętnaście? Teraz mam dwadzieścia jeden, teraz więcej osób już w tym działa, ale i tak z mojego miasta to są, nie wiem, może trzy osoby, czy cztery, które kojarzę, czy może trzy, które faktycznie coś robią. A więc nie miałam pola, wiecie, do rozmawiania z tymi osobami, bo czułam się zawsze taka zdysocjowana od wszystkiego. I stąd właśnie wychodzi moja propozycja do Was, bo wiem, że nie jestem sama. Wiem, że nie jestem sama z tym, że nie mam gdzie wyjść, nie mam osób, z którymi mogłabym wyjść. Nie mam takiego czegoś, gdzie mogłabym faktycznie zwrócić się, wiecie, budować te relacje, bo wszędzie to, co się dzieje, to nie jest po prostu to. A chciałabym mieć takie bardzo pełne przeżycie moich twenties z kobietami, z dziewczynami wokół mnie, które mają podobne zainteresowania i chcą faktycznie, wiecie, otworzyć się, chcą wyjść, chcą robić rzeczy, jakieś cooking classes albo robienie garnków, jakieś uczenie się wspólnie rzeczy, zajęcia. Chcę zacząć robić takie rzeczy, bo czuję, że to jest mój czas teraz, że potrzebuję czegoś nowego, potrzebuję się czymś zająć i to jest coś, co ma moim zdaniem sens, bo dziewczyny potrzebują pomocy.
W spotykaniu się, w nawiązywaniu tych kontaktów. To jest bardzo ważna część życia, a zaniedbałyśmy to i nie ma jak tego teraz odbudować, jest ciężko. Więc jeśli chcesz mi pomóc, jeśli cię to interesuje, to napisz mi tutaj w komentarzu albo napisz mi w wiadomości prywatnej, jakie zajęcia by cię interesowały i czy w ogóle to by ciebie interesowało i w jakim mieście jesteś i, i to wszystko. Bo to będzie fajne, jak to zrobimy. To by było super. Anyways, siadam do planowania tego, porobię sobie taki wstępny, wiecie, wstępny plan. That's what I'm talking about. Hosting. Wieczorki, poranki, praca wspólna. Oh. Zakaz wstępu dla chłopaków. Wiecie, co jest jeszcze super i co bym bardzo chciała zrobić? Jestem tak, tak niewyraźnie mówię przez te paski. Sorki. Run Club w Australii albo Run Club w Barcelonie. Babes. Tylko nie lubię biegać, ale sam Run Club brzmi fenomenalnie. Australia brzmi fenomenalnie. Chciałabym się tam przeprowadzić. Czy ktoś chce się ze mną przeprowadzić do Australii? Na trochę, na tak trzy miesiące, żeby zobaczyć. Czy to nie jest przypadkiem najdroższe miejsce, gdzie można się przeprowadzić na świecie? O. E, w ogóle, rzecz ważna. Mówię o tym często, ale to jest moja twarz teraz, bez filtra. Nagrałam to normalną kamerą. Cera jest okej, wszystko wygląda okej. Ale trzy dni temu miałam taką masakrę, bo jadłam cukier, jadłam masę cukru przez tydzień. Jadłam żelki, jadłam ciastka, bo miałam, byłam w, takiej, w takim dołku, tak bardzo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić i co się dzieje, że siedziałam z moją siostrą i jadłam jej jedzenie w jej pokoju. I tak mnie wysypało. Ja. Tu, wszędzie, gdzie normalnie tutaj nie mam nic zazwyczaj. Tutaj już wszystko się zalecza, ale nie jedzcie cukru, jak macie problem z wypryskami, bo cukier, chipsy, żelki, takie przetworzone, wiecie, mówię o słodyczach i o rzeczach, które nie są dobre, tak książkowo nie są dobre dla ciebie. Bez sensu. Plus, im dłużej nie jesz cukru, tym łatwiej ci jest nie jeść cukru. Pamiętaj więc, jak masz pierwszy dzień, że jest ci ciężko, mi też jest ciężko pierwszy dzień. Drugi dzień ciężko, ale lepiej i potem po czterech dniach w ogóle już nie masz potrzeby na cukier, jesteś jak ew. Wetnij cukier. Przyszedł czas na ściągnięcie nakładek. Miałam je półtorej godziny, chyba powinno się mieć godzinę. A, nie powinno się zmywać tego przez jakiś czas.
Już czuję, że moje zęby są trochę bardziej delikatne niż były za pierwszym razem. Muszę zrobić więcej serii na pewno. Mam pięć pasków jeszcze. Um, ale... Cztery. Ale ja wcześniej miałam wybielane zęby już, dlatego to na pewno nie będzie taki efekt. Ale ogólnie spoko, jestem zadowolona. Fakt, że możecie założyć tylko na godzinę i nie musicie całą noc spać. W tym jest super. Jest dwudziesta druga, już jestem gotowa do spania za chwilę. Chodzę spać ostatnio wcześniej, jestem z siebie bardzo dumna, bo zmieniłam wreszcie moją rutynę zasypiania z jakiejś drugiej na przed północą. Bomb. Pomagały mi bardzo kropelki. Biorę kropelki z melatoniną i ashwagandą i melisą z lekko i są bardzo fajne. Naprawdę pomagają mi zasnąć. Jak je biorę, to nie mam problemu żadnego z zasypianiem. A jak nie biorę, to siedzę i myślę, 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 myślę. Czasem nie zasypiam w ogóle. Tu na temat, z tematu na temat. Z miłości na przyjaźń, na po prostu moich sekretnych wrogów. Girl, it's a lot, it's a lot. A powinno być takie spokojne życie. Um, jedna rzecz, muszę wam się pochwalić, ale muszę podziękować wszechświatu w sumie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym zostawiłam kogoś, kto był moim totalnym hejterem. Się okazało. Po jakimś czasie znajomości slash przyjaźni. I to było trochę random. Byłam jak wow, nie wiedziałam, że aż tak bardzo mnie nienawidzisz, w sensie ja bym się nie przyjaźniła z kimś, kogo nienawidzę. To była dobra learning lesson dla mnie. Random. Random, ale cokolwiek, prawda? Niektóre rzeczy się dzieją, bo muszą się dziać. Jak szukacie znajomych i szukacie fan dziewczyn i chcecie poznać fan dziewczyny, to mi napiszcie, skąd jesteście. I napiszcie mi, jakie zajęcia chcecie. I w ogóle, i zrobimy to. Sprawimy, żeby to się działo. Promise. Tylko musicie być z tym ze mną, bo nie zrobię zajęcia ze sobą. Bo to by było lame. Okej, czas spać. I love you.